Kruche, na cieście francuskim, a nawet z galaretką. Różne ciasta, a jeden wyjątkowy składnik – jabłka.
Przede wszystkim chodzi o to, żeby społeczność nasza lokalna mogła się z sobą złączyć, solidaryzować, żeby mogła się wymienić swoimi doświadczeniami, żebyśmy mogli się poznać, bo część mieszkańców to są zupełnie nowi ludzie, przyprowadzili się niedawno tutaj do Małujowic. No i to jest zawsze fajna impreza, jak możemy rozmawiać z drugim człowiekiem.
W naszej wsi tak, są bardzo za, y, zaangażowane gospodynie, y, które pieką ciasta na różne cele, począwszy od Jakubowego po cele charytatywne i dotarliśmy do święta jabłka.
W konkursie na ciasto z jabłkiem mieszkańcy Małujowic zgłosili dwanaście pysznych wypieków.
Różne są e, pomysły na to ciasto i jak to jabłko wykorzystać w przepisach kulinarnych. E, Liczymy tutaj też na przepisy tradycyjne i na przepisy takie e, nowoczesne, oryginalne. Zobaczymy, jak mieszkańcy, jak, jak, na co im wyobraźnia pozwoli.
Konkurs wygrało szarlotkowe szaleństwo, w którym pełno było jabłkowego nadzienia. Całość otulono śmietaną z cynamonem.
Przepis mam tradycyjny, jeszcze praktycznie można powiedzieć, odziedziczyłam po mojej mamie, to znaczy teściowej, ale mama piekła przepyszne ciasta i kontynuujemy w rodzinie już trzecie pokolenie. Właśnie ten jabłecznik jest rodzinnym, ale też staram się przekazać innym, bo w gronie swoich znajomych, rodziny jest naszym przysmakiem.
Głównym celem jest to, aby mieszkańcy mogli razem zasiąść do stołu, spróbować własnych wypieków nawzajem w miłym towarzystwie, przy miłej muzyce, kawie, herbacie.
Mieszkańcy mogli nie tylko spróbować najpyszniejszych konkursowych wypieków, ale także wziąć udział w zabawach. Wydarzenie zorganizowało Koło Gospodyń Wiejskich Małujowiczanki.